Cześć, jestem na leszczach. Drugi raz. Tym razem bez Mariusza na szybko. Ale problem na dzień dobry, bo nie wziąłem robaków. To znaczy wziąłem, ale się zepsuły. No i co? Założyłem kukurydzę. Mam nadzieję, że na kukurydzę też będą walić. No nic, to jesteśmy w kontakcie. Oglądajcie i trzymajcie kciuki, żeby coś udało się złapać. Piąteczka. Miejscóweczka jest piękna, bo tutaj płynie sobie rzeczka. Tutaj idzie. Tu jest zakole takie. Miejsce jest piękne na rybę, ale widocznie Adrian nie ma szczęścia. Mariusz tu łowi ładne rybki. Ja nie mogę się przełamać. No i dzisiaj te nieszczęsne niezabranie robaków. I pewnie to będzie przyczyną porażki. No ale nic. Powalczę trochę. Może i na kukurydzę coś się uda wywalczyć. Miejmy nadzieję, że będzie rybka. Dzisiaj zanęta i kukurydza na hak. O. A zanęta Dragum Magnum Leszcz. Używam ją od wielu lat. Mi się sprawdza na leszcze. Także widać, że dobra zanęta.
Tak to wygląda. Po rybę. Patrzcie, co się dzieje w łowisku. Nie wiem, czy będziecie to widać. Chyba leszcze weszły, bo normalnie bąble idą. Że może się coś zacznie dziać. Jest pierwszy leszcz. Teraz go wyciągnę i, i wam pokażę. Siema. Mamy pierwszą rzeczną łopatkę. Taką kilóweczkę. O nie uciekaj. Taką kilóweczkę. Puścimy go do wody. No i niech płynie. Płyń, leszczu. A! Jest pierwszy. Mam drugiego leszcza. Wygląda na większego. No, jest fajny leszczyk. O. Widzimy się zaraz na brzegu. Ej. Oto drugi leszcz dzisiejszy. Też taki z kilogramek. No i do wody. Spływał. No. One są silne tutaj. Piękne. Waleczne. No hej, to już koniec dzisiejszego wypadu. Dwugodzinny wypad, dwie rybki. Brań dużo, ale wydaje mi się, że to drobnica.
I nic. Uciekam do domu. Na pewno zrobię jeszcze nie jeden wypad tutaj, bo piękna woda. Ryby są, są i większe, ale widocznie nie wiem, czy okres nie ten na te ryby, czy gdzieś uciekły. Będę próbował. A teraz zapraszam Was do obejrzenia i pozdrawiam. Cześć.